Nowa mafia to jak propozycja nie do odrzucenia, ale na taką okazję trzeba się odpowiednio ubrać, bo nie wypada przyprawiać sycylijskie krawaty bez szczypty włoskiej elegancji. Zaraz, moment, bohaterem tej gry jest czarnoskóry weteran z Wietnamu, który biega w wojskowej kurtce? Co to za voodoo?
So those the men you gonna kill, huh?
And what do you think we should do?
Glad to see you haven't lost your touch.
God damn it! This isn't just money, it's freedom.
Most days I wish I'd never made that call.
Lincoln, you're possibly the baddest motherfucker I ever laid my eyes on.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja gry Mafia trzy w wersji na konsolę PlayStation cztery. Gra wyszła też na Xbox One oraz komputery Windowsowe i Macowe. Rozumiem fanów serii, którzy oczekiwali po Mafii trzy kontynuacji klimatu rodem z Ojca Chrzestnego, kolejnej opowieści o włoskich gangsterach w fedorach, ale z drugiej strony szanuję próbę zmiany klimatu. Przeniesienie w trzeciej odsłonie akcji do końcówki lat sześćdziesiątych i obsadzenie postsycylijskiej mafii w roli mordowanych przez czarnoskórego bohatera antagonistów. Aby wprowadzić taką zmianę klimatu, trzeba mieć, cóż, cojones. Ale trzeba też potem ten temat solidnie udźwignąć, aby wyjść z tego zwycięsko. Oto Lincoln Clay, mieszkaniec Nowego Orleanu, weteran wojny wietnamskiej, sierota i gangster. Sam pomysł na osadzenie akcji gangsterskiej gry z takim bohaterem w czasach bardzo wyraźnej segregacji rasowej jest świetny i ogólnie trudno coś zarzucić produkcji, jeśli chodzi o klimat. Od wybornie dobranej muzyki z czasów hipisowskich granej w radiu, przez stroje i samochody, a na projekcie miasta kończąc, duch tamtych czasów oddany jest naprawdę malowniczo. Co prawda za nową mafią stoi inna ekipa twórców, bo tym razem Czesi z dwa K Czech przy grze tylko pomagali, a głównymi twórcami jest kalifornijskie Hangar trzynaście, ale widać tu podobne przywiązanie do barwnego ożywiania dawnych czasów. Szkielet fabuły jest strasznie banalny, bo to kolejna opowieść o człowieku zdradzonym przez swoich współpracowników, który wyrusza na krucjatę mającą tylko jeden cel – zemstę. W typowym dla gier stylu jego zemsta będzie wymagała metodycznego przejęcia kontroli nad działalnością przestępczą całego Nowego Orleanu, żeby przypadkiem gracz nie miał za mało do roboty. Ale nawet tak banalną w założeniach fabułę można ubarwić ciekawymi wydarzeniami i dobrze poprowadzić. I w pierwszych godzinach rozgrywki Mafia trzy wydaje się robić to dobrze. Zaczyna się od zuchwałego napadu, w połowie którego akcja przenosi się wcześniej, aby pokazać, jak do niego doszło. Potem powraca do przerwanego wątku, a wszystko to przeplatane jest ujęciami z jakichś pseudodokumentalnych nagrań, na których różne postaci opowiadają o tym, co się wydarzyło. Niestety po tym całkiem niezłym prologu Lincoln wreszcie przystępuje do przejmowania przestępczej władzy nad miastem i w tym miejscu wszystko zmienia się na gorsze. Mafia trzy ujawnia swój największy problem. Ale zanim do niego dojdę, opowiem jeszcze o kilku innych sprawach. Trzecia Mafia to naprawdę ambitny projekt. Może nawet zbyt ambitny.
Nie chodzi tu nawet o spore, świetnie odwzorowane miasto, ale widać, że opowieść o Lincolnie Clayu próbuje czerpać to, co najlepsze z ostatnich odsłon G T A. Gra ma całkiem fajny, oparty na fizyce model jazdy. Olbrzymie amerykańskie bryki ślizgają się po mokrych drogach jak na piekielne tarany na kołach przystało. Co prawda oparcie wszystkiego na takim modelu fizycznym prowadzi czasem do takich śmiesznostek jak sportowy wóz wykonujący wślizg Sub-Zero z Mortala na ciężarówce, ale można na to przymknąć oko. Niezły jest też model strzelania, już w szczególności animacje przeciwników trafianych w różne części ciała. To jak wrogowie się tu zataczają i upadają bardzo przypomina sterowane modelem Euforia postacie z G T A cztery i pięć. Dzięki temu naparzanie z broni palnej do wrażych gangsterów jest całkiem przyjemne. No i widać też całkiem wysoki poziom przywiązania do różnych teoretycznie pozbawionych znaczenia, ale fajnych detali. Jak chociażby to, że nasze samochodowe radio w tunelach gorzej odbiera. Albo to, że można przenosić ciała, chociaż realnie nie przydaje się to do niczego. No, można nimi nakarmić aligatory w rzekach. Mafia trzy uderza też mocno w bycie skradanką, bo większość konfliktów pozwala rozwiązać wielkim nożem Johna Rambo. Mamy przyklejanie się do osłon, oznaczanie zauważonych wrogów na minimapie i animacje wykańczania wrogów tak brutalne, że aż można je w opcjach zamienić na bardziej... Hmm, pacyfistyczne? O ile podduszanie można uznać za pacyfistyczne. Cóż, w porównaniu do wielkiego noża w krtań, pewno można. Ale na tych wszystkich ambicjach twórcy dość mocno się przejechali i widać, że w wielu miejscach zadanie ich przerosło. Sztuczna inteligencja przeciwników... No, powiedzmy, że w akwariach żyją istoty wcinające martwe szczątki organiczne ze ścian, które charakteryzują się wyższym intelektem niż tutejsi gangsterzy specjalnej troski. Ej, gdzie się podział ten czarnoskóry Rambo z wielkim nożem? Nie wychylał się zza tamtej osłony od trzydziestu sekund, pójdę go poszukać. O nie, dziabnął mnie! Dziabnął!
Dziabnął mnie, widziałeś? Dziabnął mnie świnia!
Oczywiście całkiem łatwo tu zginąć, jeśli damy się otoczyć, ale przy odrobinie cierpliwości prawie wszystkich można wykończyć cichym pogwizdywaniem, które ściąga najbliższego typka pod nóż. Niestety zdecydowanie większym problemem są błędy techniczne, niektóre naprawdę zadziwiające. Od przeciwników, którzy nie chcą zginąć mimo wielokrotnych strzałów i dźgnięć, przez wściekle zmieniające się pory dnia, jakby Nowy Orlean działał na popsutej wersji Matrixa, i masę błędów fizycznych oraz graficznych artefaktów, aż do tego, że gra jest piekielnie niestabilna i wywalała mi się do systemu operacyjnego więcej niż cokolwiek, w co grałem na P S cztery kiedykolwiek. Ale o dziwo, największym problemem Mafii trzy nie jest ani zmiana klimatu, ani błędy, ani tępi przeciwnicy. Problemem jest ogólna struktura rozgrywki, która bardziej przypomina sandbox rodem z Ubisoftu niż to, do czego przyzwyczaiło nas studio dwa K Czech, znane wcześniej jako Illusion Softworks. Hangar trzynaście próbowało zrobić bardziej nowoczesną, dłuższą grę i wyszło im coś piekielnie zapętlonego, potencjalnie nudnego.
Mafia jeden i dwa sięgały po bardzo ogólny szkielet rozgrywki gier takich jak G T A i wykorzystywały go do angażującego opowiadania swojej historii. Było tam otwarte miasto, ale służyło ono za tło opowieści, gdyż z sandboxami te gry za bardzo nie były. Tutaj niestety twórcy odwrócili założenia. Pierwsze dwie godziny przypominają stare Mafie, ale potem zaczyna się sandboxowa część rozgrywki i fabuła prawie całkiem ginie w masie powtarzalnych zadań. Lincoln Clay przejmuje kolejne dzielnice za każdym razem w podobny sposób. Najpierw wyrządza jakiemuś biznesowi szkodę, wykańczając kilku mafijnych żołnierzy, rozwalając jakieś dobra w paru magazynach, demolując jakieś sklepy, wysadzając lub śledząc ciężarówki. Kiedy już straty osiągną określony poziom, z ukrycia wychodzi pomniejszy boss mafii, któremu trzeba zrobić krzywdę i już możemy ruszać na polowanie w kolejnej dzielnicy. Pozyskiwane biznesy przekazujemy jednemu ze swoich trzech kapo i tu mamy nawiązanie do starych odsłon serii, bo jednym z nich jest podstarzały Vito, protagonista drugiej mafii. Ciekawym pomysłem jest to, że sposób, w jaki rozdzielamy władzę w dzielnicach, może prowadzić do konfliktów z naszymi kapo, ale też przydzielanie biznesów temu lub innemu podkomendnemu daje różne bonusy i dodatkowe usługi dotyczące skuteczności broni, oferty ciężarówki ze spluwami, którą możemy w każdej chwili wezwać, możliwości przekupywania policji, składu przyjeżdżającego nas wesprzeć swoją siłą ognia i tak dalej. Irytujące jest to, że ta cała wolność w podejściu do rozgrywki bywa nieudolna, bo na przykład nie ma tu przycisku skakania, a jedynie taki służący wspinaniu się i nie miałbym z tym problemu, gdyby gra arbitralnie nie narzucała, na co możemy się wspiąć, a na co nie. Przez to wiele razy musiałem rezygnować ze swojego sprytnego planu infiltracji, bo twórcy w tym miejscu pozwalają się Lincolnowi podciągnąć, ale tu już nie. Co gorsza, gra ma masę typowo Ubisoftowego zbieractwa, chociaż nie ma z Ubisoftem nic wspólnego. Na przykład kolekcjonujemy porozrzucane na śmietnikach podzespoły elektroniczne, z których robimy podłączane w różnych skrzynkach podsłuchy, a te oznaczają nam na mapie znajdźki, przeciwników i inne badziewie. Panie i panowie, oto Lincoln Clay, znany gangster, słynny złomiarz. Ej ty, wyskakuj z kasiory i z aluminium. I to jest największy problem Mafii trzy. Bardzo szybko porzuca opowiadanie ciekawej gangsterskiej historii na rzecz zbierania złomu ze śmietników, dokonywania dziesiątek identycznych zabójstw i czyszczenia masy bliźniaczych powierzchni magazynowych. Widać tu ambicje twórców, potencjał i serce włożone w różne detale, bo są momenty, kiedy gra się w to przyjemnie i samo zbieractwo oraz czyszczenie mapy może się podobać. Ale tak naprawdę ani nie jest to dobra mafia, ani nie zachwyca jako sandbox. Mnie się jeździło oraz strzelało przyjemnie, klimat i muzyka też robią swoje, Nowy Orlean czasem cieszy oko i potrafi być urokliwy, ale już po kilkunastu godzinach, czyli w połowie całości, byłem dość porządnie znużony powtarzalnością antymafijnej krucjaty Lincolna Claya. Cóż, udanego wycinania swojej drogi na szczyt nożem Johna Rambo. Game on! On guard!
Muszę przesłuchać tego typa.
You're gonna tell me where I can find the councilman.
Lucky's supposed to be playing cards here.
Go with God, motherfucker.
Dobra, wiem już co trzeba, giń. Co? Jak to?
Sweet dreams.
Giń, bydlaku!
I need help! I need help over here!
Dlaczego nie chcesz zginąć? Co tu się dzieje?